A więc do tej polsko-słoweńskiej koalicji na czele włączył się Norweg, ale za chwilę sytuacja może znowu ulec zmianie, ponieważ na rozbiegu będziemy oglądali Kamila Stocha. Wczoraj trzecie miejsce, dziewiąte w tym sezonie podium. No i Robert Lewandowski wśród kibiców. Wczoraj strzelił bramkę dla Bayernu. Dzisiaj, ponieważ jesteśmy w Bawarii, będzie dopingował Kamila. Popatrzmy, Kamil Stoch świetnie w kwalifikacjach. Mamy nadzieję, że znakomicie także w konkursie. Spokojny, spokojny, będzie daleki, jest bardzo daleki lot Kamila, brawo! Także kolejny znakomity występ reprezentanta Polski. To jest również lądowanie w pobliżu rozmiaru skoczni.
dwieście dwadzieścia trzy, a noty powinny być wyższe niż przy skoku Daniela André Tande, no bo z mojego punktu widzenia przynajmniej aż takich błędów jak Norweg nie popełnił. Popatrzmy jeszcze raz w powietrzu, spokojnie jak zwykle Kamil, kiedy jest w formie, a jest teraz w znakomitej dyspozycji, potrafi szybować praktycznie rzecz biorąc bez najmniejszych przyruchów. dwieście dwadzieścia trzy metry mu zmierzono, noty od Niemca siedemnaście.
Tak.
Jakiś rewanż?
Nie wiem, bo jest, jest dziewiętnastka, jest siedemnaście, no więc coś tutaj się nie zgadza.
Za coś? siedemnaście.
Do oceny, do oceny wejdą osiemnaście i dwa, osiemnaście i pół.
Obydwie te noty odpadną, tak. Osiem.
Polak ma odjęte jeden i sześć dziesiątych punktu za wiatr, no i to spowodowało, że jest na siódmym miejscu po pierwszej serii Kamil Stoch.
Różnice nieduże, pół punktu do Piotra Żyły, do Domena Prevca siedem dziesiątych, do Macieja Kota punkt i jedna dziesiąta, a do prowadzącego Jurija Tepesza e, dokładnie sześć punktów straty.